Witam Was! Z tej strony Max, a to już drugi odcinek z naszej serii Przygody z Minecraft na modach, sezon drugi. Aha, sezon drugi i idziemy teraz sobie jakąś chałupę wynaleźć. W pierwszym odcinku zrobiliśmy tylko małą, mało rzeczy, bo nagrywałem tak króciutko, a teraz myślę, że będzie już się nam dłużej nagrywało. Ja też sam nie wiem, czy to się nagra tak samo jak, tak jak ja chcę, tak jak ja skończę, czy nie wiem. Także już mówię, że jak się, jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to yy, ja muszę wiedzieć, że wy chcecie tyle odcinków, także łapka, wyświetlenie, to wyświetlenie się samo załącza, like i komentarz albo suba. Więcej odcinków wtedy. Ja was nie zachęcam. Tylko po prostu ja wam nie każę tego robić, tylko ja mówię, że jeżeli chcecie więcej odcinków. Piszcie śmiało. Śmiało. Jak chcecie ze mną nagrać, założę serwer, żebyście ze mną mogli grali. Mogli grać. Tak nie założę. No to tak. Będziemy teraz kopać drewno. Nie wiem, czy mnie słychać. Będziemy teraz kopać drewno. E, mody, bez, mody nie ma w opisie, w opisie, bo mody są w tamtym pierwszym sezonie. Ja to mam mody, te, te mam mody, które po, pokazałem wam w poprzednim opisie. No znaczy nie w poprzednim opisie, tylko w poprzednim sezonie. Pisałem wam, bo był jeden odcinek Minecraft na modach, ale się wykasował cały rok ja też nie musiałem od nowa wszystko robić, także przepraszam was za to. I to będzie już taki drugi odcinek, znaczy to będzie już, tak, drugi odcinek z Minecraft sezon drugi, ale to będzie już dłuższa seria. Mówię wam od razu, dłuższa seria to będzie.